Dzień dobry. Słodki miąższ melona każe nam traktować go jako owoc, ale tak naprawdę melon to warzywo należące do rodziny dyniowatych. Jest uprawiany głównie w Turcji, Chinach, Indiach, Hiszpanii czy USA. 100 gramów produktu dostarcza 36 kilokalorii, 9 gramów węglowodanów, w tym około 8 gramów cukrów, około pół grama białka oraz mniej niż pół grama tłuszczu. Melon zawiera składniki mineralne takie jak potas, fosfor, sód, magnez, wapń, żelazo oraz witaminy, witaminę C, K, witaminy z grupy B, w tym kwas foliowy, a także polifenole i karotenoidy, takie jak beta-karoten, luteina i zeaksantyna. Ze względu na dużą zawartość wody, melon jest doceniany przez osoby odchudzające się, ponieważ działa lekko przeczyszczająco i moczopędnie, co wykorzystywane jest także w leczeniu wielu problemów z nerkami i układem moczowym. Melon ze względu na zawartość karotenoidów oraz polifenoli wykazuje działanie antyoksydacyjne, przeciwzapalne i przeciwnowotworowe. Do tego karotenoidy chronią przed rozwojem miażdżycy. Melon wpływa również bardzo korzystnie na stan tętnic, pracę serca i ochronę układu krwionośnego. Melon jest owocem bogatym w potas, który odpowiada za regulację ciśnienia tętniczego. Z kolei obecna w melonie witamina K przeciwdziała tworzeniu się zakrzepów. Magnez zaś stabilizuje ciśnienie krwi oraz pomaga zapobiegać nagłym zawałom serca czy udarom mózgu. Warto wspomnieć, iż regularne spożywanie melona skutecznie poprawia stan naszej skóry, a także włosów i paznokci. Melon ma wysoki indeks glikemiczny, dlatego powinny go unikać osoby z cukrzycą. Melona nie powinno się zbyt długo przechowywać w formie rozkrojonej, ponieważ wystawiony na działanie powietrza bardzo szybko traci swoje cenne właściwości. Melon najczęściej jedzony jest w formie surowej. Świetnie sprawdzi się także w sałatkach oraz jako dodatek do deserów czy różnego rodzaju napojów, takich jak drinki czy koktajle. Melon jest też dobrym surowcem do wyrobu konfitur, soków i owoców kandyzowanych.